To jest? Halo, halo, cześć, witajcie. Z tej strony PogChampik i witam was już na trzecim odcinku z serii Skrzydłowy z Maćkiem Botem. Przywitaj się, Maćku, proszę.
Siema, siema.
Gramy na Vertigo sobie. No i zapraszam do oglądania.
Jeden. Flashują mnie.
Smokuję ci.
Obaj. Y, dziewięćdziesiąt mniej. Jeden z nich ma dziewięćdziesiąt mniej.
Ale bota dałem. Dostał tylko szesnaście. To jest ten, którego kurwa nie mogę zabić przez cały czas. Ja pierdzielę. Nierozgrzany jestem.
To ty tutaj wbierz golda trzy, nie ja.
Dobra, ale ty masz kałacha na farcie, bo cię boostowałem przez cały czas.
Mhm. Mhm. Zdecydowanie.
No pewnie, że tak. Kurczę, komar mi do pokoju wleciał. Jest na dole jeden.
Jeden czy dwóch?
Jeden widziałem tylko.
Ta, drugie jest góra.
No i kurwa przez smoka głowę dostaję. Nie, no ja pierdolę, o co chodzi z tym typem? Kałacha Maciek wbił, kurwa, i już gramy na, taki, na takich jebanych prosów. Minus pięćdziesiąt ma.
Serio?
Ile?
dwadzieścia dwa.
No widzisz.
Tylko głowa mu wystawała, on dostał dwadzieścia dwa.
Nie wiem, dla mnie gość to jest naprawdę jakiś mega popieprzony gracz. Albo ja się nie przyzwyczaiłem po prostu, nie wiem.
Wyższe rangi.
Kiedyś łatwiej się w tego C S a grało.
<laughs> Kiedyś to miałeś kałacha.
Mało miałem. Wiem, że kiedyś miałem kałacha, ale trzy lata nie grałem. No kuźwa, dobra, nie wiem, ja już totalnym botem jestem. Raczej, raczej obydwoje są u ciebie.
Mam pakę.
Obydwaj. Nie, coś spalone na dole było.
Patrz ladera.
Dobrze.
Pilnuj pakę.
Zakładam, że on od mida wejdzie, wiesz?
Właśnie tak pilnuję obu tych miejsc.
Ja patrzę wejście na schody od dołu.
To u ciebie?
Nie mam pojęcia, nie widziałem. To raczej na schodkach na dole. Pilnuję wejście od ich spawnu.
Mid był czysty.
Jebany jak gra. Taktycznie.
No spokojnie.
Że też najdów nie mam.
To dobrze, bo byś się zdradził.
Komar mi do pokoju wleciał. Mit.
Tak.
Ach, żeś mnie uratował.
Ile ci zostało?
dwadzieścia.
Jezu.
Ale może gdybym go trafił tym ostatnim, to bym go zabił.
On to już full auto robił. Jest taka szansa. To samo kryjemy?
Tia.
Bo ja ich skróciłem i się nie spodziewali. Raczej tamty się nie spodziewał. Mid wbija.
Dwóch? Dobra, nie wiem, lagi mam, nie słyszałem, co w ogóle powiedziałeś.
Jeden.
Kurwa, wleciałeś tam?
Tak, bo mam pakę. Drugi. On jest łatwiejszy. Nice. Weź kałacha. No i za... O, redline, zajebisty. A jednak żartowałem.
<laughs> Niezły redline. <laughs>
Żartowałem, tak mi się zlało.
Ty pa, kurwa, redline'a mam weku, widziałeś?
Że myślałem, że redline. No, super, gratulacje.
Po chuj wabika kupować.
Przez przypadek to był misklik. Flash gdzieś był.
U mnie, mój.
A. To ty tupnąłeś, czy nie?
Nie mam pojęcia. Raczej nie. Ja tam walnąłem smoka na górze, myśleli, że może tam jestem gdzieś, ale na dół zszedłem. Oni raczej, oni raczej ci podejdą, wiesz?
Mhm.
Obstawiam, że dołu nie będzie.
Wiem, wiem, wiem. Ja na spokojnie tutaj stoję.
Jednak wycofam, chociaż teraz narażony będę.
Nie, nie, nie. Ale pilnuj tam tych schodków.
Dwóch czy jeden?
Jednego widziałem. Obaj.
Dwóch, dobra, lecę do ciebie.
Cofa się, cofa się.
Pakę wziął.
Podchodzi. Pak zabrał. Jest tutaj, po lewej, full lewo.
No super, po prostu pięćdziesiąt dwa.
Mogło się jak przeładowywał. Mogło się jak przeładowywał, mógł skoczyć na pełnej.
Mogłem, mogłem, nie chciałem. No myślę, no Jezu, nie wiem, no pięćdziesiąt tylko. Aha. Jebaniec.
<laughs> Nawet rage'ować nie umiesz.
Nie, no, po prostu brak mi słów było na to, jak mnie pojebał.
<laughs>
Nie wiem, ale to fart.
No widzisz.
To tylko dlatego, że kurwa, że stał na tym podwyższeniu, ja głowy nie wcelowałem na początku. Dwóch czy jeden?
Obaj. Obaj. Możesz od respa pójść. Wtedy nie możesz.
I nie da się, kurwa.
Kałachy.
Jezu, no trzydzieści osiem w dwóch. Przecież on musiał w, w stopy dostawać.
No full auto śmierci. Nie, dostał nad głową, mu przeleciało. Jednym słowem.
Nie, nienawidzę grać na kałachy.
Bo pierwsze ci w ciało poleciało. Jego.
Nie wiem, trzydzieści osiem w dwóch dostał.
Dobra, lecę tym, co będzie po prostu najlepsze. Mam pakę?
Lecę.
To tak szybko. Byłem Negewa. Nie wiem, czy ladder room przypadkiem. O, zajebisty smok. Na pewno drzwi zakryje. Ladder! Zajebiście, weź kałacha. Właśnie tak mi się wydawało, że w ladderze może być. Bo nie sprawdzałem tam.
No, no. No widzisz.
Dobra, ja pójdę schodki, patrz sobie mi da teraz.
Dobrze.
My to przegrywamy cały czas, ty.
No, przegrywamy, to jest ostatnia runda.
No wiem. Coś mit, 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 mit. U ciebie.
Ta, słyszę.
To ja, spokojnie.
Nie wiem, podchodzisz do nich?
Nie, nie, nie. Jest u ciebie cały czas. Słychać było jak tupał.
Nie, no ale że on tak wcelował. Nie, no. Dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
Kurwa.
Oni kurwa góra kiszą, naprawdę. Nieprzyzwyczajony jestem.
Serio? trzydzieści trzy i... I dziewięćdziesiąt dwa.
Ja nic im nie zadałem, bo walnęli smoka, myślałem, że przeszli, a tak naprawdę ten. A tak naprawdę dopiero...
W smoku.
Nie, nie, nie. Walnęli smoka na wyjście, ale nie zasłonili sobie przejścia. Ja myślałem, że oni w tym smoku właśnie są. A oni dopiero kurwa wyszli z, z tego.
Aha.
Z miejscówki.
Unlucky.
Myślałem, kurwa, nie no, oni, oni za dobrze grają.
Skupić się trzeba po prostu. Poziomem jakoś nie odstajemy.
Nie no, ja odstaję fest.
Mid czysto.
Bo ja się nie wiem, czy oni na sajdzie nie będą. Ta. Jeden leży.
Jeszcze jeden jest tam, uważaj.
Fleszuję side.
Spokojnie, na czas, na czas. Ja wychodzę. W którym miejscu był?
Yy, przy tym czerwonym. Gdzie jest? Zajebiście. O, flesza mojego nawet dostał.
Tak, spokojnie.
A dobrze, że tą petkę kupiłem, bo inaczej bym kurwa nic nie zdziałał.
Ale tego się nie spodziewali.
No, ale patrz, oni od razu na sadzie siedzieli, nic nie, nic nie wchodzili.
Mhm. Strasznie ciekawie grają. Tak naprawdę ciekawie. Tutaj nie ma ich znowu. Kurwa. Co jest? Side jest.
Tie.
Dobra, ja pójdę od C T.
A!
Idź tędy. Tylko na shifcie.
Staram się.
Serio? czterdzieści cztery prawo.
No super.
Nice try. Nie, nie spodziewałem się, że mi tak nagle wyskoczy.
Ja pierdolę, to są jakieś jebane, albo to są te, albo to są ruski kurwa z anime jakimś jebanym, albo to są te, jakieś faktycznie takie hentaje kurwa, nerdy jebane z Chin, Japonii. Siedzące dwadzieścia cztery godziny na dobę nad przed komputerem.
No.
Jezus Maria.
Jest mid.
Nice.
Chuj ci na łeb. Spawn będzie. Znaczy, ym, B. Tu jest czysto.
Młoto. O, ale żeś mu jebnął, ja.
Ale widziałeś, ten przeskoczyłem tak, że się nie spodziewał.
Ja nawet go nie widziałem, stary.
Ale ja tutaj przeskoczyłem. Nie widziałeś tego?
Ja.
Było dwieście I Q akcja.
No, ładnie żeś mu sprzedał głowę.
Ale przeleciałem tam bokiem, żeby mnie nie widział, a ty sobie przebiegłeś jak idiota, jakby gdzieś tam stał, no to wiesz, to bania.
No, ale... Dobra, jeb się.
I tak to wygraliśmy, to się liczy.
E, schod, na schodach masz jednego.
Wiem.
Leży jeden. Idę szybko do ciebie.
Schody, schody.
Zajebiście.
Już, spokojnie. Smoka rzucił bez sensu, ja przez smoka mu przeszedłem. Się nie spodziewał kolega. Na dole dobrze grają, jest ciężko tam wejść.
No. Chociaż na remis.
No już mamy remis w tym momencie na razie.
No, ale na końcowy.
O, wy wygrać.
Pff. Tam jeden, uważaj, bo al...
O fucker.
O, żeż kurwa! Dobra, nie wiem.
No właśnie powiedziałem o fucker.
Jeden na schodach. A ty już wszedłeś, kurwa.
No kurwa. To jest czysto. City może być.
Jestem na C T.
Leży C T?
Side, side. Od schodków.
Zajebiście.
Ale miałem lagi, ja pierdzielę. Ping mi skoczył nagle podczas full auto, rozumiesz to? I on mi się teleportował normalnie. I miałem takie, kurde, nie trafię go i zginę jeszcze.
Dobra. Dwa i jesteśmy w domu.
Chociaż ten jeden wystarczy.
Tia. Jest mit.
Jest!
Dasz radę.
Ja gdzie on jest?
Schowany.
Już leży.
Zajebiście. Uważaj, C T może być.
Drugi!
Kurwa! Zajebiście, Maciuś.
Człowieku, tą mapę to ja mam w małym palcu.
Dobra, nie wiem, kałach robi swoje. <laughs>
Abym miał bok, jakbym dostał awans po tym meczu.
No, śmiesznie było. A dopiero co tego kałacha wbiłeś.
Tak, ale możesz dostać od razu awans.
Ej, czy ja teraz dołem wejdę, wiesz?
Dobra. Ale uważaj, bo tam na schodach ten się czampi, yy, kampi po prostu często.
Jest, no.
Mit jest czysto. Tylko nie zgiń.
Jest u mnie. Rotuję.
Wiem, słyszę.
Uważaj.
No idę od C T. Jest.
Już, ja już w ladderroomie jestem.
Mid.
Ale co?
Przy midzie. Na midzie chyba.
Nie jestem na midzie. Nie widzę go. Mid czysty, co ty gadasz?
Schodki. Yy, ma minus osiemdziesiąt siedem.
Gdzie?
No tam, gdzie masz znak zapytania.
Tu?
Tam, za schodkami tymi. Ta, no, tam dalej był, tam był. A za głęboko. Alku, proszę cię! osiemdziesiąt siedem mniej. Nawet Free Fire'em po lewej. Zajebiście.
Ale żem to zjebał z tymi najdami, <laughs> ja pierdzielę.
<laughs> No, aż myślałem, że już przegrałeś.
Zesrałem się strasznie, strasznie się zesrałem.